Gadające kolorowanki. Wybierz obrazek, który chcesz pokolorować. Bezludna wyspa. Po wielu przygodach Reksio i jego pan wylądowali na małej bezludnej wyspie. Oj, nie mają tęgich min. A teraz czerwony. O właśnie, też myślałem o tym kolorze. Czerwony będzie doskonale pasował. Trochę brązowego. Jasnobrązowym uspokoimy nieco to szaleństwo. Zielony, zielony, zielony! Piękny zielony. Och, brązowy i do tego jasny. Och, brązowy i do tego jasny. Po co ten brązowy? Och, brązowy i do tego jasny. Ola Boga, pistacjowy. Trzy kolory. Niebieski. Hmm. Wybierz inną kolorowankę. A teraz będzie wielki błękit. Jakiś granatowy detalik. Niebieski. Żądamy więcej niebieskiego. A teraz pięknie pomalujemy wszystko na błękit. Uwielbiam granatowy. Dalej, śmiało, zamaluj wszystko. Uuu, czerwony. Czarny, tak. Trochę białego. Czar... Wydrukuj obrazek. Uuu, czerwony.
Ola Boga, pistacjowy. Żółtego, więcej żółtego. Różowy, lubię różowy. Uwielbiam granatowy. Dalej, śmiało, zamaluj wszystko. Niech tu się wszystko zazieleni. Uuu, czerwony. Och, pomarańcz. Nieco fioletu. Niebieski, niebieski. Żółty. Tak. Rozjaśnijmy troszkę ten obrazek. Niebieski. Żądamy więcej niebieskiego. Ach, nie ma jak wakacje na Mazurach. Słońce, spokój, jezioro, żaglówka. Och, brązowy i do tego jasny. A teraz troszkę czarnego. O właśnie, też myślałem o tym. Żółty. Tak. Rozjaśnijmy troszkę ten obrazek. Czerwony będzie dosk piękny zielony. Niebieski, niebieski. Czerwony będzie doskonale pasował. Bia- Rozjaśnijmy troszkę ten ob- A teraz pięknie pomalujemy wszystko na błękitno. Uspokójmy trochę ten obraz zielonym. Uspokójmy trochę ten obraz zielonym. Trochę brązowego. Trzy kolory. Niebieski. Hmm. Zielony, zielony, zielony! Lubię taki stonowany pomarańcz. Żółtego. Więcej żółtego. Beżo, wybierz inną kolorowankę. Jakiś granatowy detalik. Uspokójmy trochę ten obraz zielonym. Niech tu się wszystko zazieleni. Niebieski. Żądamy więcej niebieskiego. A teraz będzie wielki błękit.
Ola Boga, pistacjowy!
Ten żagiel jest grot.
Główny żagiel na jachcie. Uuu, czerwony! Po co ten brązowy? Trzy kolory. Niebieski. Hmm, trochę brązowego. Ale będzie pięknie z tym pomarańczowym. Wyczyść, wybierz inną, wybierz obraz na wesołe miasteczko. Wakacje na Mazurach. Wesołe miasteczko. Byliście kiedyś w wesołym miasteczku? Karuzele, strzelnica, dom strachów. Reksio i jego pan najbardziej lubią jednak samochodziki. A teraz czwórka.
Czerwony.
Samochód z numerem dwa to samochód Jasia.
Jakiś granatowy detalik.
Zielony, zielony, zielony! Niebieski. Żądamy więcej. Czarny dla kontrastu. Wspaniale! Będzie bordo! Och, pomarańcz! Uspokójmy trochę ten obraz zielony, nieco granatu. A teraz będzie wielki błękit. Czerwony będzie doskonale pasował. Świetnie, wszystko na fioletowo. No nie wiem, czy właśnie różowy będzie najlepszy. Pomoc. Czerwony będzie doskonale pasował. Piękny zielony. Och, brązowy i do tego jasny. A teraz troszkę czarnego. Piękny kolor, żółty. Zielony, zielony, zielony! Trzy kolory. Niebieski. Hmm. Trochę brązowego. Och, brązowy i do tego jasny. Piękny dziewczyński róż. Rozjaśnijmy troszkę ten obrazek.
Pomarańczowy, tak, pomarańczowy. Niebieski, niebieski. Może bordowy? Nieco błękitu. Mm, no ja nie wiem, czy ten pistacjowy to taki fajny. Jasnobrązowym uspokoimy nieco to szaleństwo. Rozjaśnijmy troszkę ten obrazek. A teraz czerwony. Czarny dla kontrastu. Niebieski. Żądamy więcej niebieskiego. Ale będzie pięknie z tym pomarańczowym. Rozjaśnijmy troszkę ten obraz. A teraz czerwony. Trzy kolory. Niebieski. Hmm. Uuu, czerwony. Zielony, ciemny zielony, jeszcze lepiej. Wspaniale, będzie bordo. Niech tu się wszystko zazieleni. Wyczyść, wybierz, wybierz obrazek na plaży. Na plaży zawsze można wymyślić świetną zabawę. Reksio i Jaś bawią się w zgadywanki. Przypatrz się dobrze, co Reksio wyrzeźbił w piasku. Kogo przypomina ci Jaś? Czarny dla kontrastu. Och, brązowy i do tego jasny. Niebieski. Żądamy więcej niebieskiego.
Pies w czapce przeciwsłonecznej.
Niech tu się wszystko... Niebieski, niebieski.
Dosyć śmieszne.
Uspokójmy trochę ten obraz zielonym. Och, pomarańcz. Rozjaśnijmy troszkę ten obrazek. Piękny kolor, żółty, jasno pomarańczowy.
Piękny, jaśniutki piaseczek.
Mm, jak dla mnie idealnie.
Żółty. Tak, a teraz troszkę czarnego. Nieco błękitu. I wybierz inną kolorowankę. Uspokójmy trochę ten obraz beżowy. O! Niech tu się wszystko zazieleni. Trzy kolory. Niebieski. Hmm. A więc beżowy, tak? Czarny dla kontrastu. A teraz pięknie pomalujemy wszystko na błękit. Uwielbiam granatowy. Dalej, śmiało, zamaluj wszystko. Czerwony będzie doskonale pasował. Żółty. Tak, a teraz czerwony. Niech tu się wszystko zazieleni.
Czy to nie jest przypadkiem nowy żaglowiec piratów kapitana Ogryzka?
Niech tu się wszystko zazieleni. Może bordowy? A teraz pięknie pomalujemy wszystko na błękitno. No nie wiem, czy właśnie różowy będzie najlepszy. Świetnie, wszystko na fioletowo. Wyczyść obraz. Wybierz inną kolorowankę. Wybierz obrazek, który chcesz pokolorować. Zabawa w pociąg.
Uwaga! Pociąg towarowy relacji sypialnia-salon przybędzie z opóźnieniem pięciu minut. Konie oczekujące na przyjazd pociągu informujemy, że pierwszy wagon znajduje się na początku składu.
A teraz troszkę czarnego. Pie- Wybierz inną kolorowankę. Jasno-brązowym uspokoimy nieco to szaleństwo. Beżowy, o! Uuu, czerwony! Niech tu się wszystko zazieleni. Piękny kolor, żółty. Nieco fioletu. Trzy kolory. Niebieski. Hmm. Idziemy w beże.
Piękny kolor, żółty. Niech tu się wszystko zazieleni. Och, pomarańcz. Uwielbiam granatowy. Da beżowy, o, brązowe tory. Hmm. Może brązowe tory. Hmm. Brązowe tory. Hmm. Może są zrobione z czekolady? Mm, no ja nie wiem, czy ten pistacjowy to taki fajny. Idziemy w beże. A teraz będzie wielki żółtego. Więcej żółtego. Niebieski, niebieski.
Dróżnik A teraz.
Jaś trzyma w ręku lizak. Czerwony. Ten lizak nie służy jednak do lizania, tylko do zawiadowania, a więc beżowy, tak?
Pociągiem.
Może bordowy? Żółty. Tak. Beżowy, o. Czarny dla kontrastu. No ja nie wiem, czy ten pistacjowy to taki fajny. Och, brązowy! I do tego jasny. Czerwony będzie doskonale pasował. Trzy kolory. Nie czarny. Tak. Niech tu się wszystko zazieleni. Trzy kolory. Niebieski. Hmm. Pomarańczowy. Tak, pomarańczowy. Doskonale. Fioletowy. Hmm. A więc beżowy, tak? No ja nie wiem, czy ten pistacjowy to taki fajny. A teraz troszkę czarnego. Świetnie, wszystko na fioletowo. Bordowy, piękny kolor. Wydrukuj obrazek. Wybierz inną kolorową. Wybierz obrazek, który chcesz pokolorować. Reksio w kosmosie. Jeden mały kroczek psa. Olbrzymi krok dla całej pieskości. Oto Reksio, pierwszy pies w otwartej przestrzeni. Beżowy, o!
Nazwiemy tę planetę Budyń pięć. A teraz czerwony. Trzy kolory. Niebieski. O właśnie, też myślałem o tym kolorze. Świetnie, wszystko na fioletowo. Czerwony będzie doskonale pasował. Zielony, ciemny zielony, jeszcze lepiej. Żółty, tak. Czarny dla kontrastu. Och, brązowy i do tego jasny. Jakiś granatowy detalik. Czerwony będzie... Uspokójmy trochę ten obraz zielonym. Piękny kolor, żółty. Może bordowy? Piękny zielony. Ale będzie pięknie z tym pomarańczowym. Nieco błękitu. Piękny dziewczyński róż. Uwielbiam granatowy. Dalej, śmiało, zamaluj wszystko. Niebieski. Żądamy więcej niebieskiego. O właśnie, też myślałem o tym kolorze. Uuu, czerwony. Nieco granatu. Nazwijmy tę dziwną planetę Burak. A teraz pięknie pomalujemy wszystko na błękitno. Och, pomarańcz! Nieco błękitu. Uwielbiam granat. Rozjaśnijmy troszkę ten obrazek. Po co ten brązowy? Jakiś granatowy detalik. Uspokójmy trochę ten obraz zielonym. Świe... Uspokójmy trochę ten obraz zielonym. Jakiś granatowy detalik. Uspokójmy trochę ten obraz zielonym. Lubię taki stonowany pomarańcz.